Żeby chociaż w cycki poszedł.
Znowu masz Alzheimera?
Nie, dlaczego?
Nie posłodziłaś mnie i jestem rozgoryczona.
Tym razem celowo.
Żałujesz mi cukru? W sumie nawet polubiłam, jak drapie mnie w fusy.
Coś podobnego. A cukru żałuję, owszem, ale sobie.
Dobrze, że chociaż mleka mi nie żałujesz. A co to się stało?
Co, co? Pstro. Robert powiedział, że mi dupa rośnie.
Ups. No to przelał czarę goryczy. I ty wierzysz, że to od tej jednej łyżeczki, co mi ją rano skrupulatnie wydzielasz?
Oczywiście, że tak. A od czego innego?
Nie wiem. Jesz jak ptaszek, całymi dniami jesteś w ruchu.
Otóż to. I teraz jak mam coś zjeść, to się 10 razy zastanawiam, czy mi w tą dupę nie pójdzie.
Weź się uspokój, bo w jakąś apopleksję wpadniesz.
Chyba w anoreksję.
Wszystko jedno, ale lepiej w żadną z nich nie popadać.
A odkąd ty się taka mądra zrobiłaś?
Odkąd masz tego Alzheimera, co się pożenił z tą autorefleksją?
Czyli odkąd pijecie gorzką i cukier nie zaburza twojej równowagi?
Oto to. I twojej też już nie zaburza.
Mąż jest innego zdania.
To dlaczego wszyscy wokół ci powtarzają, że jesteś taka szczuplutka, a lekarz pyta, czy się nie głodzisz?
Może noszą nieodpowiednio okulary. W każdym razie piję tę gorycz porażki i powoli zaczynam się z tym godzić, że nie mam już 18 lat i że ten cukier zamiast iść do głowy, to idzie mi w dupę, żeby chociaż w cycki poszedł.
Czy twój mąż widział kiedyś grubą dupę?
Zapewne niejednokrotnie, ale bardziej widział duże cycki.
Nie wnikam w wasze intymne sprawy, ale jak ty miałabyś popaść w tą dysleksję czy apostazję, to ja już mogę być gorzka przez cały rok i nawet sarkazm zdzierżę zamiast mleka. Nie miałabyś wtedy siły na pogaduchy.
No i postawiłaś kropkę nad i. Nawet widać to na powierzchni. Dobra. Idę skończyć tego pączka, co mi Robert przyniósł.